Na Międzynarodowym Festiwalu Komiksu i Gier jest również stoisko wydawnictwa Ongrys i tutaj mam przyjemność porozmawiać z wydawcą, czyli z Leszkiem Kaczanowskim.
Dzień dobry.
Takie pytania ogólne mam do wydawców, czyli która z nowości z twojego wydawnictwa jest strzałem w dziesiątkę w tym roku?
Wszystkie oczywiście. Ja myślę, że Kapitan Żbik tutaj okaże się bestsellerem.
To jest właśnie ten Kapitan Żbik, to jest stary komiks, który przedrukowaliście po prostu.
Tak, pierwsze wydanie ukazało się w 1968 roku, nie miało do tej pory żadnych wznowień, nasze jest pierwsze.
Jaki jest odbiór tego komiksu? Wow! Czy z archiwum Jerzego Wróblewskiego cały czas cieszy się takim powodzeniem jak od początku, kiedy ruszyliście z tą serią?
Tak, cały czas cieszy się takim samym powodzeniem.
Bo z tego co pamiętam, to nakłady były czyszczone w trymiga.
To ja tego nie pamiętam. Być może z pierwszym i drugim zeszytem coś takiego było, a później to już...
No byłem przekonany święcie, że to zrobiliście dodruk.
Pierwszy i drugi zeszyt był taki troszeczkę próbny, testowy, ostrożny i faktycznie tam jakiś dodruk był, ale już kolejne są adekwatne do zapotrzebowania, więc na razie do druku nie robiliśmy i nie zapowiada się w najbliższym czasie.
A masz może pojęcie, ile tomów, ile albumów będzie liczyć ta cała seria?
To zależy od państwa, od czytelników.
Oczywiście, to jest jakby największy wyznacznik. Która z premier tutaj innych wydawców była najbardziej oczekiwana przez ciebie?
No myślę, że premierę Egmontu, Dziewczyna z Panamy, Kasprzaka, to jest chyba to najbardziej oczekiwane. Wydanie kolekcjonerskie Funky Kowala, no już miałem poprzednie zeszyty, ale każde takie wydanie jest mile widziane, podobnie jak Piotrusia Pana, Jansa. To są te premiery, które tutaj chciałem zobaczyć. Z dużą przyjemnością mi się to udało.
A do Kasprzaka to tu masz słabość, bo z tego co pamiętam, to wydałeś jeden jego komiks o Marilyn Monroe.
No na więcej nie udało mi się kupić licencji, ale tak, jeden był.
A to z ciekawości od razu spytam, pociągnę za język, jaki odbiór miał ten komiks?
Super rysunki. To jest najczęściej powtarzający się komentarz.
Aha, czyli nic o scenariuszu, który nie do końca wszystkim przypadł do gustu. Tak to można interpretować?
Nie wiem, wszystkim przypadły do gustu rysunki.
No i chyba właśnie dlatego, przecież Polak rysuje. To jest oczywiście bardzo przyjemne i zawsze wszyscy z przyjemnością biorą po prostu takie komiksy do ręki.
Ja bym się to nie doszukiwał kwestii narodowościowych. Jest bardzo ładnie narysowany.
Oczywiście. Jako wydawca tutaj chciałbym jeszcze pytanie, czy patrząc przez pryzmat ubiegłych lat MFK idzie w dobrą stronę, czy w złą stronę, czy potrafisz właśnie wskazać jakieś takie rzeczy, które ci się bardziej podobają, mniej podobają, czy jest tak samo?
Ja może nie jestem reprezentatywną osobą, żeby na to odpowiadać. Nasze stoisko w 10% pokrywało się z zamówieniem. Nie mogliśmy na tym festiwalu wyeksponować wszystkich naszych tytułów, ledwo starczyły miejsca na nowości. Całą resztę sprzedawaliśmy z kartonu, w związku z czym ja nie jestem zadowolony od strony MF-kowej.
Rozumiem. Życzę oczywiście samych sukcesów wydawniczych i dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo.